O wszystkie rybki. A karnasie, pokutasie. Ekspedycja numer 23, poniedziałek 22 kwietnia, godzina 19:56.
2024.
Niemożliwe.
Nie ma mowy, bracie.
O.
What the hell?
Oh my god. Kamery. O! Nie! Pa, pa, pa! Ej, chotu, chotu, chotu!
You are my sunshine, my only sun.
O!
You make me happy when skies are gray.
O! Tak jest! Pocałuj mnie w moje gorące usta! O! Przewidziałem, ja się nie uciekałem! Po czym... Kamera! On nie żyje, on nie żyje, kurwa! To gówno, to gówno, to gówno chce zmacać mój dupę, a! Nie dla psa kiełba. A on za mną podąża, myśli, że ma szansę. Nie ma dup. Widzę, dziwka już odchodzi. Podąża. W kierunku, on chyba idzie w moim kierunku, chce zmacać moją słodką dupeczkę. On się zbliża. Papa, ty tam jest. Żegnam was, widzowie, papa.